Panie profesorze, jak ocenia pan wkład Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego w rozwój polskiej kardiologii?
sześćdziesięciolecie Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego jest taką okazją do, do różnych podsumowań. Myślę, że można powiedzieć, że Polskie Towarzystwo Kardiologiczne jest czynnikiem bardzo porządkującym, a jednocześnie bardzo aktywizującym polską kardiologię i takim towarzystwem, i towarzystwem, która, które powoduje podnoszenie jakości działań w kardiologii, zarówno w stosunku do pacjentów, jako, jak i jakości w dziedzinie prowadzenia badań naukowych, jak i prowadzenia działalności dydaktycznej, szkolenia w, w zakresie medycyny, w zakresie kardiologii. Polskie Towarzystwo Kardiologiczne jest jednym z najbardziej aktywnych towarzystw. Ma bardzo dobrą współpracę z Europejskim Towarzystwem Kardiologicznym poprzez swoich wielu wybitnych reprezentantów, łącznie z prezesem tego towarzystwa, panem profesorem Michałem Tenderą, który przez, przez kadencję pełnił funkcję prezesa Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego. Polskie Towarzystwo Kardiologiczne skupia bardzo wielu lekarzy, kardiologów i lekarzy internistów. W związku z tym oddziałuje bardzo szeroko w środowisku medycznym. Dba bardzo o standardy postępowania, o dobrą jakość postępowania, o, o to, żebyśmy nie odbiegali od tego, co jest proponowane i praktykowane w Europie Zachodniej czy, czy w Stanach Zjednoczonych. Polskie Towarzystwo Kardiologiczne propaguje wytyczne postępowania w, w kardiologii i jednocześnie y, sprawdza, na ile te wytyczne są rzeczywiście realizowane w polskich warunkach. Podnosimy bardzo często to, że nie mamy możliwości realizowania tych wszystkich wytycznych, dzięki którym rokowanie pacjentów kardiologicznych y, byłoby lepsze. Myślę, że y, bardzo istotne jest również to, że Polskie Towarzystwo Kardiologiczne jest bardzo skupione na, roz, na, na rozwoju tej dziedziny, między innymi poprzez aktywowanie młodych lekarzy, studentów i młodych lekarzy. Tę ideę wprowadził do towarzystwa pan jeden z najwybitniejszych prezesów Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego, pan profesor Leszek Ceremurzyński, który przez dwie kadencje w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt sześć prowadził towarzystwo i wraz, wraz z zarządem, któremu przewodniczył wtedy, między innymi bardzo postawił na rozwój towarzystwa i na rozwój tej dziedziny medycyny. Jedną z takich, jednym z takich bardzo ciekawych propozycji było stworzenie klubu trzydzieści, czyli klubu młodych kardiologów, którzy są bardzo aktywni, bardzo zaangażowani, którzy mają już swoje pierwsze osiągnięcia naukowe, publikacyjne i Przynależność do stworzonego, zaproponowanego przez pana profesora Ceromużyńskiego klubu trzydzieści stała się i do dziś jest takim bardzo dużym przywilejem i zaszczytem dla młodych kardiologów. Ta idea została przeszczepiona na grunt Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego, gdzie również stworzono grupę młodych kardiologów, wśród których jest wielu Polaków, i stanowi to taką siłę motoryczną teraz w Europejskim Towarzystwie Kardiologicznym i przez cały czas od czasu wprowadzenia tego pomysłu przez pana profesora Leszka Corymurzyńskiego również w Polskim Towarzystwie Kardiologicznym. Także podsumowujemy teraz wiele różnych, różnych działań, jeśli chodzi o działania prewencyjne, jeśli chodzi o standardy postępowania, jeśli chodzi o współpracę w, w różnych dziedzinach. W ostatnich latach szczególnie skupiamy się na, na oddziaływaniu w, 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 w stosunku do pacjentów geriatrycznych, bo jest to, to ogromny problem w, w, w tej chwili. I prowadzi to do tego, że Polskie Towarzystwo Kardiologiczne stawia w bardzo dużym stopniu na dobrą współpracę w ramach różnych podspecjalizacji kardiologicznych, jak również bardzo dobrą współpracę z przedstawicielami innych dziedzin medycyny.